Prosty sposób, żeby zacząć radzić sobie z emocjami. Jak często w dzieciństwie słyszałeś: nie płacz, nie denerwuj się, zapomnij o tym, czy tak tragiczne w skutkach, przejdź nad tym do porządku dziennego. I choć te zwroty same w sobie mogły mieć dobrą intencję, to w wymiarze emocjonalnym spychały te emocje gdzieś głęboko w ciebie, do twojego bagażu emocjonalnego, który niesiesz przez całe swoje życie. Tym samym nie zostałeś nauczony tego, jak radzić sobie z emocjami i tego, że emocje są naturalną reakcją organizmu. Dlatego w odpowiedzi na wasze pytania oto pierwszy praktyczny sposób, jak radzić sobie z emocjami. Jak możesz, usiądź wygodnie, zamknij oczy, weź głęboki wdech, poczuj tę emocję, nie walcz z nią. Daj jej swobodnie płynąć. To energia. Ona chce i potrzebuje być zauważona. Teraz wewnętrznie uśmiechnij się do niej i poczuj akceptację. To pierwszy krok do prawdziwego uwolnienia. Posiedź z nią chwilę.